No hej, witam was bardzo serdecznie widzowie w kolejnym odcinku z Dragon Ball Xenoverse i jak widzicie dzisiaj przed nami trening z Son Goku. Nie zdążyłem zrobić niestety treningu z Piccolo, ale bałem się, że ucieknie mi po prostu szansa na nauczenie się Super Kamehamehy, dlatego stwierdziłem, że anuluję związek z Piccolo i zacznę się uczyć od Son Goku. No i jak widzicie, mamy pierwszy trening od niego, także zaczynajmy. Do roboty. Zmniejsz zdrowie Son Goku do pewnego poziomu, poziom życia gracza wyczerpany, koniec czasu. I tak jak się pytałem wtedy, jak pamiętacie, w dwa odcinki wcześniej Goku, czy będzie mnie trenował, on po prostu chyba to usłyszał, jednak nie jest tak, że o tym zapomniał. I chce mnie trenować, nie? O, Kaioken!
オラが思ってた通りだ。
Ale mnie trafił, skurczybyk jeden. Au! No niestety się nie udało zrobić seryjki ponad 20. Ale coś odleczę, myślę, to nie uciecze. No i tak myślę, zaliczymy ten trening na Z. Au! Goku! Brzydaku 1. Ale on fajnie jakiś ma taki fajny ten umiejętność uniku. Chciałem go zakończyć fajnym flashem, no ale cóż.
ここま でに し よう。
W minutę żeśmy sobie z nim poradzili.
やっ ぱお めえは強いや。
Mhm.
驚いたぞ。だけど力の付け方がなっちゃいねえ。
Poważnie?
そんじゃ持ってねえぞ。
No to Vegeta mi takie rzeczy nie mówił.
よし、ベタ、オラがいろいろ教えてやっぞ。
No dobra, okej.
そじ ゃこれからしばらくよろしくな。
No i dobra, no ja się bardzo cieszę. Mamy możliwość trenowania z Son Goku. Kapsułka syntezy kryształ energii, kapsułka wszechregeneracji, super atak, cios po widoku. No i spoko. Co to jest ten cios po widoku? Zaraz sobie sprawdzimy. Mógłbyś już mnie uczyć następnego treningu, a nie tak.
おっおっ。
A, pocałuj mnie w dupę. Dobra, mam nadzieję, że za chwilę w następnym poziomie będziemy mogli z nim powalczyć. Nie chcę fali demona, kurde, eksplozja zła ma być, po pierwsze, ale tu jest ten cios po widoku. Zmyl wroga powtarzającymi się powidokami. Aha, to jest to. Nie chcę tego. Nie chcę tego, bo mam o wiele fajniejsze rzeczy, takie jak na przykład eksplozja zła. No i spoko, dobra. Lecimy w takim razie na misję patrolu czasu, bo tam z Bardockiem nam coś jeszcze zostało do zrobienia. Z Goku jako trenerem powinno nam to pójść oczywiście bardzo sprawnie i bardzo szybko. No i Trunks, co tam już, chłopie, trzymasz portki ze strachu? Ale ruszajmy do krypty czasu.
ありましたよ。
Znalazłem.
どうやら、歴史の改変はこれから起こるよ。何が起こるか分かりませんが、向かってくれますか。
Wyruszajmy. Co tak szumi? Aha, ten wodospad.
あれは伝説のスーパーサイヤ人、ブロリー。
Broly, o fuck.
バーダックさんは
Au.
いない。いや、それよりも、この歴史は本来なら ゴハンさ んがみんなを助けてくれるはずなのですが、このままでは全員やられてしまいます。
Tak, jestem od ciebie silniejszy, Broly.
なんとか ゴハンさんが 戻ってくる
A pokonam go bez Final Flasha. Dopiero na sam koniec mu damy popalić.
カカロット？
Au.
何かの食べ物かな？
Kaszalot to jakaś potrawa? <laughs> A, no bo tak, no w wertolowej wersji Vegeta na Son Goku zamiast Kakarotto mówił kaszalot.
何なのよ、こいつ。
No i dosyć sporo mu wzięło, ale i tak, kurde, no tragedia po prostu, ale ona zleje jak starł. Nie powiem co. Chyba tylko trzeba z daleka do niego napieprzać, bo inaczej... Przyjmij to!
ダメだ。こちらの攻撃が全く効いていません。
Da się go w ogóle chociaż uderzyć tak zwyczajnie?
の 改変の影 響で、ブロリーの 力が激しく増幅されているようです。
Czy nie?
今はいくら攻撃しても倒すことは不可能。
Fuck. No, dostał mocno.
ごは ん さんが来てくれればなん とかなるはずです。
To jest właśnie to, że musimy go chyba walić tymi atakami, bo inaczej to nie ma możliwości. Tak samo jest w walce z Beerusem, chociaż Beerusa i tak jeszcze można było uderzyć czasem. No, ile jeszcze razy, no. Uciekam, uciekam, uciekam. Kapsułka energii S na razie. Nie będziemy się... Eksplozja zła! Ja wezmę sobie czas na karę w tej chwili. Mam nadzieję go tym zranić dosyć poważnie. O proszę, widzieliście? Walnąłem go! Son Gohan przylatuje. Fajnie, że jesteś, Gohan.
生きていたのか。
ごはんさ んが来 てくれましたよ。
No, tam już była taka...
ビーデルさんは 下がっててください。
Czas na karę. Czas na...
僕が引き受けます。
Fuck, no dajże mi zrobić tą cholerną pozę, ziom.
わかったわ。気をつけて、ごはんくん。お前は父さんを追って、父さんはもういない。君に代わって、僕がお前を 倒してやる。
Fuck. Wstawajmy, wstawajmy, kapsułka energii. Bez kapsułek to by się to nie obeszło niestety. Jest, udało się. Au, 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 no ile razy jeszcze? No i fajnie, dużo wzięliśmy mu. O fuck, widzieliście to? I teraz...
No i jest coś pięknego, na sam koniec pięknie żeśmy go skończyli. Zaliczone myślę, że na Z, bo inaczej to naprawdę bardzo szybko żeśmy z nim...
やるなおめえ、ワ クワクすっぞ。
No B, no pocałuj mnie po prostu, nie powiem, w najczarniejszą część mojej, kurde, stopy. O nie, normalnie po prostu jestem... O.
しまった、ワームホールが、急 いで追いましょう。
I znowu ten portal.
ねえトランクス君、さっきもう一人いたよね。
Tak, to ja byłem.
あの人どこ行っちゃったんだろう。
先に村に行って飯でも食べてるんじゃないか？
<laughs> Tak, tak, zaczął jeść. <laughs> Bez was. Lećcie, lećcie szybko, żebyście nie byli o pustym żołądku.
バーダックさんに続き、ブロリーまで。
Mhm.
また、
そうね。
No aż się boję, jak później trzeba będzie walczyć i z Bardockiem, i z Brolim.
少なく ともあの二人が現れた時代がどこかにある。
ええ、どこかに。
Gdzieś tam.
どこかに。
I znowu biedny Trunks będzie musiał <laughs> szukać w tych zwojach. No cóż, no taka jego rola, nie? No i spoko. No i to w sumie też by było dzisiaj tyle, na tyle w tym odcinku. Skoczymy może do Son Goku. Może się tam okazać, że będzie już nie mógł trenować, bo skoczyliśmy z levelem do góry. Do czego bym tu mógł dołożyć? No, maksymalnego zdrowia myślę, bo to zdrowie to mi zawsze pięknie ucieka. Mam prawie 1 000 000 monet i nie wiem, co za to kupić. Na razie nic fajnego tam nie mam. A Zikok, ty masz coś dla mnie w ogóle? Ja zawsze coś fajnego dawałeś. No dobra, spoko, widzę, że ci się wykorzystały już. Wyczerpały ci się już twoje możliwości dawania. Dobra, biegnijmy w takim razie do... Jak się nazywa ten, o, port wehikułu czasu, tak się nazywa ten sektor. Ano cześć, zadania równoległe. Starszy Kai. Ja pierniczę, 3 poziomów mi brakuje, żeby ze starszym Kai ćwiczyć. Pewnie nie będę mógł dalej, chyba że może to nie trzeba mieć akurat 80. A, pocałuj mnie, człowieku, ja to dzisiaj chyba wszystkich każę całować się gdzieś gdzie nie wolno. No i Goku niestety... No dzięki Goku, no wiedziałem, że po prostu nie staniłem sobie ze starszym Kai, który chciałby się z wami pożegnać w dzisiejszym odcinku. Dzięki wam bardzo za oglądnięcie. Pamiętajcie, żeby złapkować odpowiedni odcinek, zostawić komentarz, zasubskrybować kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Tu na dole się pokazuje wam taki przycisk z subskrypcją. Naciśnijcie na to, tam wam to wszystko ładnie poprowadzi. Szybko zasubskrybujecie mój kanał, będziecie zawsze na bieżąco. Dzięki bardzo za oglądnięcie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa! Jeżeli ten przefantastyczny filmik na tym niesamowitym kanale Ci się spodobał, to nie zapomnij kliknąć pod spodem kciuka w górę.
Jeżeli już polubiłeś ten film, to wspomóż mnie i udostępnij ten filmik na swoim Facebooku lub innym portalu społecznościowym. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do kliknięcia w ikonkę w prawym dolnym rogu ekranu. To do usłyszenia w następnym odcinku. Co tam biega? Tutaj jest zepsute, więc tu nie idę, ale follow the blood. Mówili podążaj za krwią, będzie fajnie. Tutaj pewnie nie przejdę, nie? No tu w ogóle się nie da.